Dzisiaj mamy także dwucyfrowy mróz, ale już niestety słabszy, a miał być silniejszy. Tylko dlatego, że niestety się zachmurzyło i temperatura za bardzo nie spadała.
Może nie ma jakiegoś dużego odstronienia, ale akurat tutaj, gdzie ja mieszkam, akurat w tym odcinku jest granica zachmurzenia. O, tutaj jest granica zachmurzenia, tam już jest bezchmurne niebo, a tutaj nade mną jest dosłownie granica. Dosłownie ta granica zachmurzenia, ale wiatr jest zimny bardzo, więc odczuwalna dalej jest niska. Ale minus 14 to już jest coś. Wczoraj było 17, dzisiaj myślałem, że spadnie mocniej. A tu jak się okazało, spadła, ale słabiej. Niestety, bo przyszło zachmurzenie i bardzo mi zmroziło. Ale minus 14 to i tak jest dużo. Jeszcze dzisiaj ma być mróz tam do minus 15. Tutaj się takie lodowisko fajne zrobiło. Tak poza tym jest zimno, odczuwalna. Nie wiem, może z 20 parę.